Nowy czołg ciężki premium 8 poziomu z CKM-em i akordeonem. Obiekt 252U Defender. Piękny. Ale jak radzi sobie z czołgami 10 poziomu? Zaraz zobaczymy. Robi wrażenie? Jednak dobry gracz wie, że każdy kij ma dwa końce. Za chwilę porozmawiamy o mocnych i słabych stronach tej maszyny. Sprawdzimy, co może nam dać i jak nim grać. Pierwsze, co można ocenić podczas walki, to dynamika. Obiekt 252U bardzo przypomina IS-3. Maksymalna prędkość 35 km na godzinę. Współczynnik mocy 13,5 koni mechanicznych na tonę. Nie zachwyca. Jednak maksymalną prędkość czołg osiąga szybko. Rzadko przyjeżdża na pozycję jako ostatni. Wrócić do zajmowanej bazy też zdąży. Ma wystarczającą mobilność, aby podjąć walkę w dowolnym punkcie mapy. I świetnie, ponieważ czołg nie może stać w miejscu przez całą bitwę. A wszystko z powodu działa. Wieża obiektu wyposażona jest w klasyczne radzieckie działo. Obraca się ono niespiesznie, celność też jest taka sobie. Jeśli ktoś grał już IS-ami, na pewno nie będzie zaskoczony. Dość długo trwa przeładowanie. Ulepszeniami, sprzętem i dodatkowymi racjami można je skrócić do 11,8 sekund. Za to działo tego czołgu ma dobrą penetrację. Przeciwpancernymi 225 mm, podkalibrowymi 265 i doskonałe jednorazowe uszkodzenia. Średnio 440 jednostek. Zazwyczaj działa tego kalibru zadają ich 390. Tutaj także można zobaczyć alfę powyżej 500. Jak miło popatrzeć. Wnioski na temat uzbrojenia obiektu 252U. Dobre, ale wolne. Nie nadaje się do zabawy w snajpera. Cena pudła byłaby zbyt wysoka. Ty przeładowujesz, a przeciwnicy rozwalają sojuszników i zwycięstwo ucieka. Tutaj ucieka szansa na zadanie uszkodzeń. Działo wprost wymusza na czołgu jazdę naprzód z nadzieją na NPT i pancerz. Porządny, opływowy kształt wieży. Płyty pancerza pochylone na całej długości kadłuba są nie tylko piękne. Można się nawet zapomnieć i pomyśleć, że gra się czołgiem 10 poziomu, zwłaszcza kiedy czołg znalazł się na topie. Maszyna mknie do przodu. W szeregach przeciwnika przerażenie i konsternacja. Czołgi 6 i 7 poziomu w panice.
Nie dają rady przebić pancerza. Nawet dolną płytę przednią ich pociski ledwie penetrują. Jest duża, jednak pancerz ma tam grubość prawie 210 mm. Pewnie przebijają ją dopiero ósemki. Podczas spotkania twarzą w twarz przyda się atut pochłaniania uszkodzeń. Przyjrzyjmy się opancerzeniu czołgu, aby wiedzieć, co i jak robić. Zacznijmy od wieży. Nominalna grubość z przodu 250 mm. Jednak wartość względna może dojść do 500, to pół metra. Oznacza to, że nawet czołgi 10. poziomu będą w stanie przebić tylko jarzmo i mały obszar dookoła, a i to nie za każdym razem. Ten czołg jest stworzony do pochłaniania uszkodzeń wieżą. Nawet na szczytach wzgórz. Kąty nachylenia działa 6 stopni. Oczywiście nie pozwalają na grę jak na amerykańskich czołgach, ale maszyna nie będzie też chłopcem do bicia. Czołg 8 poziomu nie powinien być taki ostry. Dlatego kopuły na dachu osłania pancerz o grubości jedynie 150 mm. Spenetrować je jest o wiele łatwiej. Kształt górnej płyty przedniej przypomina łeb szczupaka. Grubość pancerza tylko 130 mm, ale spójrzcie na kąty nachylenia. Przed nimi nawet grille spasuje. Chowasz dolną płytę, ustawiasz czołg przodem do przeciwnika i nagle dociera do ciebie, że jesteś w niedostępnej twierdzy. Wystarczy jednak pozwolić przeciwnikowi podejść z flanki, a magia znika. Grubość efektywna pancerza spada. Takim przodem nie da się pochłaniać uszkodzeń zza rogu budynku. Do tego pancerz nie wytrzyma ostrzału, jeśli przeciwnik będzie strzelać z góry. Wtedy pocisk musi sobie poradzić tylko z wartością nominalną pancerza. To słaby punkt wszystkich szczupaków. Ale nasz ma szczególną cechę. Jeśli tankujemy bokiem, to można go lekko wysunąć. W takiej pozycji płyty pancerza mogą wytrzymać trafienie pocisku z penetracją 260 mm. Daje to pewność siebie nawet w razie spotkania z dziesiątkami. Boki kadłuba obiektu nie zawodzą. Grubość pancerza za podwoziem wynosi 100 mm. Co to oznacza? Wyobraźmy sobie, że za rogiem stoi trzech przeciwników 10. poziomu. 252 ustawia się bokiem pod kątem bliskim odbijaniu pocisków. Nawet jeśli pocisk trafi w obszar nieosłonięty przez gąsienicę, będzie musiał spenetrować około 300 mm pancerza. Czołgi ciężkie i średnie mają marne szanse. U niszczyciela szanse wynoszą 50 na 50. Penetracja jego pocisku jest zbliżona do grubości efektywnej pancerza celu. Aby mieć pełnię obrazu, dodamy podwozie, które działa jak ekran i chroni przed pociskami kumulacyjnymi. A w te pochylone płyty lepiej w ogóle nie strzelać. Nie ma sensu. Czołg ten ma jeszcze jeden element, który może rozbawić. Właśnie tak, nie dziwcie się. Wyobraźcie sobie zwiadowcę, który chce zakręcić bączka wokół ostatniego ocalałego ciężkiego i nie przebija tyłu. Wszystko dlatego, że tam też zastosowano odpowiednie kąty. Niestety sprawdzają się one jedynie w przypadku dział z penetracją około 150 mm i mniej. Nadal jednak w przypadku bitew z czołgami 6 i 7 poziomu śmiesznych momentów może być sporo.
A teraz na poważnie. Jak grać tym czołgiem, wypełniać misję na odbijanie uszkodzeń i zwyczajnie dobrze się bawić? Po pierwsze, trzeba rozwinąć umiejętności załogi, które pozwolą zmniejszyć rozrzut. Koniecznie zainstalować stabilizator i system naprowadzania. Na początku bitwy zastanów się, gdzie będą przeciwnicy i gdzie będzie można pochłaniać uszkodzenia. Jedź tam, a po drodze przypomnij sobie podstawy algebry i geometrii. Zajmij pozycję w pewnej odległości od pierwszych maszyn wroga. Nie można pozwolić przeciwnikowi na znalezienie włazów. Ruszaj się, tańcz. Chowaj dolną płytę przednią, a łeb szczupaka trzymaj przodem do przeciwnika i w żadnym wypadku nie ustawiaj go bokiem podczas wymiany ognia. Pamiętaj, że kierujesz czołgiem ciężkim. Bardzo ciężkim, jeśli jest na szczycie listy. W takich bitwach można zagrać agresywnie, poprowadzić drużynę, przycisnąć przeciwnika. Jednak w bitwie z dziesiątkami uważaj. Pancerz nie zniknął, nadal możesz pochłaniać uszkodzenia, jednak musisz ostrożniej wybierać cele. W końcu nie każdemu można odpowiedzieć. Jednocześnie trzeba pamiętać, aby płyty pancerza znajdowały się pod bardzo ostrym kątem do strzału. Do zwycięstwa potrzebny jest jeszcze jeden szczegół. Kiedy wyjeżdżasz z pozycji strzeleckiej, próbuj utrzymać jak najmniejszy okrąg celownika. Przyjmowanie pocisków wroga i celowanie nie jest najlepszym pomysłem. W końcu mówimy o czołgu premium. Jego głównym zadaniem jest zarabianie kredytów. A do tego trzeba zadawać uszkodzenia, podświetlać i zdobywać bazę. Wszystko to można zrobić, jeśli wciąż się jest na chodzie. I wiecie co? Właśnie to obiekt 252U umie robić najlepiej. Spróbujcie.